To 50 lat wychowywania młodzieży w duchu szacunku do tradycyjnych wartości, etosu pracy i drugiego człowieka. To 50 lat kształcenia wartościowych ludzi i specjalistów w wielu zawodach. Dzieje szkoły to istotna część historii miasta, którego wizytówką są ludzie wychowani i wykształceni w murach Zespołu Szkół Samochodowych i Ogólnokształcących. Wielu z nich kształci w naszych murach swoje dzieci, wnuki, sprawiając, że staliśmy się niemal szkołą pokoleniową. 50 lat temu, w 1972 roku, powołano do życia zasadniczą szkołę zawodową fabryki samochodów małolitrażowych w Bielsku-Białej. Misją placówki było wówczas kształcenie przyszłych pracowników zakładu FSM. Wówczas blisko 100 nauczycieli kształciło ponad 1200 uczniów w 7 zawodach skoncentrowanych na branży samochodowej. Dziś jesteśmy nowoczesną, dynamicznie rozwijającą się szkołą, która prowadzi naukę w 7 oddziałach Szkoły Podstawowej nr 38, 8 oddziałach branżowej Szkoły pierwszego stopnia nr 5 oraz 19 oddziałach Technikum nr 5.
Niczego dzisiaj człowiek nie osiąga sam, tylko właśnie musi być zbudowany zespół, który współpracuje tak naprawdę dla dobra innych i dla naszej młodzieży, bo to jest nasza przyszłość. A ta placówka na mapie edukacyjnej naszego miasta jest bardzo znacząca, z wieloma osiągnięciami. Na pewno nie zdążylibyśmy ich tutaj wszystkich wymienić. Są te świeższe, które już znam, ale te, które były za czasów poprzedników, za to też bardzo, bardzo dziękuję. Nasza przyszłość to nasza młodzież, nasze dzieci, a to w tej szkole, co jest ciekawe i o czym wspomniał pan dyrektor, jeżeli absolwenci przyprowadzają do was swoje dzieci, to znaczy, że poziom przez lata jest stabilny, a poziom wykształcenia i wychowania jest odpowiedni, a na tym przecież nam, dorosłym, najbardziej zależy.
Więc nie zastanawiaj się, kiedy zapraszamy cię. Świętuj z nami, baw się, śmiej. 50. Uczcić chciej w naszej szkole. Jak i w naszym zespole. Miło płynie czas, zapraszamy zatem was. ZSSIO, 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 już 50 lat, zachwycamy świat.